Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj przyszła do mnie kolejna paczka z pirotechniką na kanale. Na samym początku chciałbym was poprosić, abyście napisali w komentarzu, jakie chcecie testy, recenzje, a może porównania pirotechniki. W ostatnim czasie na kanale było bardzo dużo unboxingów, dlatego też postanowiłem nagrać troszeczkę testów. Będę zamawiał jakieś paczuszki z pirotechniką, żebyście mogli oglądać bardzo ciekawe filmy. Dlatego biorę pod uwagę każdą ciekawą propozycję. Piszcie, co uważacie, a ja będę wdzięczny za każdą propozycję. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zabieram się za otwieranie tej malutkiej paczuszki. A więc zaczynamy. Nacinam i zobaczymy, co znajduje się w środku. Paczka przyszła od mojego znajomego. Ok, nacinamy, szybka akcja. Ok, ciach, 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 rach, ciach, ciach. Zobaczcie, jakie świetne pakowanie. Coś niesamowitego. Idealnie zapakowane, jakimś takim śmiesznym wypełniaczem, wygląda jak kawałek łóżka. No nie wiem, no nie wiem. O, jakiś fajny wypełniacz w postaci e, miksu różnych petard. Mamy tutaj, o, z tych petard chyba jeszcze nie strzelałem, są to jakieś e, Dumbum e, Mini, także fajnie, przetestujemy. Mm, Okej. Jest tu troszeczkę różnych petardek, e, Dumbum F trzy, Ultras Liberii, także też bardzo ciekawie, e, T P dwanaście, e, Hammer od Super Power, jak dobrze pamiętam, e, producent Panda? Producent Panda Fireworks? Importer Super Power, tak, dokładnie, zgadza się. No i e, e, tutaj mamy Little Cobra, także fajnie, takie drobiazgi, ciekawie, oczywiście bardzo dziękuję. A tuż poniżej mamy kolejny wypełniacz. No i w środku znajduje się paczka C cztery od Pyromaxa. Zobaczcie, o, tak się prezentuje. Jest to paczuszka z partii, uwaga, uwaga, dwa tysiące osiemnaście. Jest to dwa tysiące osiemnaście, pauza jeden. Także mamy tutaj partię pierwszą i tak się ona prezentuje. Oczywiście, bardzo dziękuję. No i cóż, powiem wam, mam yy, od Badixa bodajże dostałem partię numer dwa, a tutaj od znajomego dostałem partię numer jeden. Także zaraz wam pokażę, jak się prezentuje jedna z drugą. Także okej, lecimy. Jak widzicie, paczki są bardzo podobne, ale różnią się z tyłu. I dla wszystkich osób, które nie potrafią rozróżnić tych paczuszek, um, różnią się one, jak widzicie, z tyłu. Wszystko niby tak samo, niby tak samo, ale na dole, w lewym dolnym rogu mamy informację. Tutaj jest pauza dwa, a tutaj pauza jeden. Chciałem zebrać jak najwięcej partii, ponieważ były produkowane przez wiele, wiele miesięcy. No a krążą pogłoski, że różne partie bardzo mocno się od siebie różnią. Między innymi partia jeden i dwa są to jedne z najsłabszych e, partii petard C cztery dwa tysiące osiemnaście. Także one tylko są jako taka ciekawostka, bo naprawdę nie opłaca się ich em, odpalać. No, są słabe, wiadomo, jeżeli ktoś kupi w dobrej cenie, to jeszcze może się opłacają, ale za cenę na przykład szesnastu złotych partii pierwszej i drugiej raczej bym nie kupił. Mimo to, jako ciekawostka są bardzo, bardzo ciekawe. A tutaj zobaczcie, co znajduje się poniżej.
O, fajnie, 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 widzę coś ciekawego, także już się przyglądam, odkładam C cztery. Okej, mamy tutaj jakieś trzy petardki. Eee, o, to są również te C cztery i je akurat dla was przetestuję. Jest to również partia numer jeden, także bardzo ciekawie. Zobaczymy, jak strzelają i czy rzeczywiście są aż tak słabe, jak wszyscy mówią. No, jak chcecie, mogę nagrać również jakieś porównanko, także napiszcie w komentarzu. A jeżeli dotarliście do tego momentu, napiszcie hashtag C cztery w ten oto sposób. Ciach. No, także chłop, no. Także C cztery, no i lecimy dalej. Okej, no i mamy tutaj już ostatni produkt. Odkładamy kartonik na bok. Ciach. Wypełniacze również. I zdejmujemy zabezpieczenie. Niestety mam czerwone ręce, ponieważ no bardzo mocno się zmyły. Także przepraszam, ale mam nadzieję, że będą tylko lepsze, ponieważ zbliża się wiosna. Paczuszka jest już odpakowana. Mamy tutaj Crazy Roboty X P jeden zero jeden zero. Bardzo ciekawa paczuszka. Zobaczcie, jak ładnie jest zapakowana. Oczywiście certyfikat C E. Mamy tutaj Gorilla Bomb na P jeden, także bardzo fajnie. No, rok produkcji dwa tysiące siedemnasty. W czasie, gdy one wyszły, były bardzo ciężko dostępne. Niestety zobaczcie. No, kurier zrobił swoje i paczka się już posypała. Bardzo słabo, niefajnie. No, szkoda, bardzo, bardzo szkoda, ponieważ paczka jest cała usyfiona w środku. No, wow, mega, mega słabo. Pokażę wam, jak to wygląda. O, zobaczcie. Mm, nie wiem, czy to będzie widać, ale uuu, a była w idealnym stanie, tak jak mi znajomy mówił. Także bardzo, bardzo słabo. No niestety, tak to wygląda, um, jak kurierzy przewożą paczki. No, na etykiecie było napisane, że są to ulotki, także no niestety. <laughs> Szkoda. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że jak się otrzepie, to jakoś to będzie wyglądało. No nie jest źle, z daleka w sumie bardzo tego nie widać. Może jak się przesypie na bok, to będzie mm, nawet nie najgorzej. Także tak się prezentuje cała paczuszka. C cztery, Gorilla Bomb, troszeczkę petard. No, poza tym to, to nie. <laughs> No i tyle no. Cóż, dziękuję wam za oglądanie, także piszcie w komentarzach, tak jak mówiłem, jakie chcecie testy, jakie chcecie porównania, jakie, jakie chcecie recenzje, może petardy, może efekty, może wyrzutnie. No oczywiście wszystko w miarę możliwości, ale mam nadzieję, że będziecie e, zadowoleni z tego, co nagram, dlatego będę słuchał e, waszych komentarzy i tego, co chcecie zobaczyć na kanale. A więc bez zbędnego przedłużania dziękuję wam za oglądanie takiego szybkiego unboxingu. Trzymajcie się i cześć. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.